Firma Hator to względnie nowa marka specjalizująca się w produkcji peryferii oraz sprzętu dla graczy. Ze względu na to, że mocniej wkracza ona na polski rynek, otrzymaliśmy do testów kilka jej urządzeń, w tym klawiaturę Gravity TKL. Przygotowując dla Was test, nagraliśmy także unboxing. Jak widać, Gravity TKL dociera do nas w estetycznie wykonanym, dość krzykliwym kolorystycznie opakowaniu. Z przodu znajduje się wizerunek klawiatury. W tym przypadku mamy do czynienia z modelem jasnym, białym można powiedzieć, chociaż tutaj widać, że płyta pod klawiszami jest raczej szara. No ale prawdopodobnie występuje też kolor ciemny, kolor czarny. Mamy logo firmy Hator, informacje o modelu, no i w zasadzie tyle. Z tyłu opakowania nieco więcej szczegółów. Wspomniano m.in. o tym, że keycapy są wykonane metodą podwójnego wtrysku. Oferują one podświetlenie RGB. Switche są mechaniczne, a konkretnie Hator Aurum i z tego, co tutaj napisano, są one fabrycznie przesmarowane. Płyta pod klawiaturą to jest anodyzowane aluminium. Pod płytą znajduje się wytłumienie. Pod spacebarem, czyli pod spacją, znajduje się dodatkowe wytłumienie, dodatkowa warstwa silikonowa, która dodatkowo tłumi dźwięk, czyli no nie powinno być słychać jakiegoś niefajnego uderzenia, gdy wciskamy spację. Płyta to jest podwójne PCB, podświetlenie RGB mamy, sokety są z technologią hot swap, czyli jesteśmy w stanie podmieniać switche i jeszcze na samym spodzie mamy, przed oczywiście samą obudową mam na myśli, mamy piankę, która stanowi dodatkowe wytłumienie. Tutaj ponownie powtórzono te cechy, które wymieniłem wcześniej, ale oprócz tego wspomniano jeszcze między innymi, że keycapy są wykonane z ABS, że system hot swap jest łatwy i szybki do ogarnięcia, że mamy dwa dodatkowe przyciski, a także aluminiową rolkę, która służy do zmiany głośności. System wygłuszania zastosowany w klawiaturze jest dwuwarstwowy, o czym też tutaj wspominałem. Mamy 100% anti-ghosting oraz N-key rollover. Klawiatura jest w stanie zachowywać nasze profile, czyli posiada wbudowaną pamięć. Mamy ponadto 5 poziomów jasności. Podświetlenie RGB obsługuje 16,8 miliona kolorów. Kabel jest odłączany, a mamy do czynienia z kablem USB-A na USB-C. No i jest dodatkowe oprogramowanie, w którym damy radę między innymi definiować, nagrywać makra. Jeśli chodzi o wnętrze opakowania, Na pierwszy plan wysuwa się oczywiście klawiaturka. Na moment ją odłożę na bok. Oprócz niej mamy jakieś naklejki, instrukcję obsługi oraz instalacji, pulerek, a także odłączany kabel. Kabel miękki, taki powiedzmy w stylu sznurówkowego. Ogólnie porządnie zrobiony, USB-A na USB-C. Sama klawiaturka porządnie zabezpieczona. Taka dość ciężka, a prezentuje się tak. Tu faktycznie mamy szczotkowane, anodyzowane aluminium. Klawiatura jest przez to naprawdę sztywna. Przyciski, jak widać, keycapy w sensie w dwóch kolorach, w białym oraz takim lekko szarym. Tutaj mamy dwa dodatkowe przyciski oraz rolkę, dość ciężko pracującą, ale prawdopodobnie z czasem się wyrobi. Klawiaturka jest TKL, czyli pozbawiona klawiatury numerycznej. Od spodu mamy dwie regulowane nóżki. Niestety tylko jeden poziom regulacji oraz dwie dość długie gumowe stopy zapewniające stabilność urządzeniu. No, całość prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Tutaj mamy gniazdo na kabel USB-C. Tutaj mamy trzy diody informujące nas na przykład o tym, że włączony mamy Numlock oraz Caps Lock. No, naprawdę bardzo, bardzo w porządku to wygląda. Te keycapy są takie dość ciekawe. Spacja, jak widać, jest lekko tutaj zaokrąglona z przodu. Keycapy są delikatne. Mają taką lekką fakturę, ale nie jakąś przesadnie mocną. I są zrobione z ABS-u. Ciekawe, czy szybko się będzie ten ABS przecierał. Jeśli chodzi o to, jak pracują klawisze, bardzo to w porządku działa. Jeszcze mogę podłączyć klawiaturkę, no to fajnie naniesione logo. Mogę ją podłączyć, abyśmy zobaczyli mniej więcej, jak wygląda podświetlenie.
No, całkiem w porządku. Nie wiem, czy będzie to widać, bo tu jest dość jasno. Ale klawiaturka wygląda bardzo fajnie po podświetleniu. Podświetlane są oczywiście keycapy, a także tutaj mamy z boku pasek i tutaj jeszcze jeden. No, wygląda to naprawdę bardzo, bardzo w porządku. A gdybyście czasem rozważali zakup Gravity TKL od firmy Hator, koniecznie zerknijcie na test dostępny na łamach portalu miastogier.pl.